Dobry! A witam ja Was bardzo serdecznie w porannej motywacji. Dzisiaj jest czwartek, 30 marca 2023 roku. Witam ja Was bardzo serdecznie, ja, czyli Aleksandra Lert z najlepszych kursów angielskiego. Być może zastanawiacie się, dlaczego nauczyciel języka angielskiego Was tutaj wałkuje od poniedziałku o 8:30 rano jakimiś treściami dziwnymi, jakby je nazwać, ciężko powiedzieć, że niby poranna motywacja, poranna owszem, motywacja być może, ale jakieś takie tematy z angielskim w ogóle niezwiązane. Jest tak dlatego, że mamy tydzień, słuchajcie, zapisów do naszego klubu All Inclusive i zawsze, kiedy otwieramy zapisy, to w tym tygodniu wpuszczamy Was na chwileczkę do naszego świata właśnie najlepszych kursów angielskiego. Nie takiego świata, który Wy znacie gdzieś tam z lekcji na YouTubie, ale do tego, słuchajcie, do tej drugiej części też, czyli do tego aspektu budowania pewności siebie i życia w większym komforcie i spełnieniu, no nie? Więc jeżeli Ty chcesz więcej satysfakcji z własnego życia, to właśnie w tych porannych motywacjach dowiesz się, jak to osiągnąć. I tak, znajomość czasów gramatycznych, umiejętność budowania zdań, znajomość słówek, umiejętność dogadania się, to są takie ważne rzeczy podstawowe. No bez tego nie dogadasz się po angielsku. Ale jeżeli faktycznie chcesz wieść życie, które jest spełnione, no to potrzebna, słuchajcie, potrzebna jest też jakakolwiek znajomość tej drugiej części, której nikt nas nigdzie nie uczy w żadnej szkole, a mianowicie tej takiej części naszej związanej z emocjami, z myślami i z samooceną. Ok? Czyli dzisiaj takie tematy, słuchajcie, w tej porannej motywacji takie bardziej uduchowione, można powiedzieć. No i w tym momencie wyłączyła się połowa słuchaczy, no bo jak uduchowione, to oni nie będą słuchać. No bo to jakieś takie fiu bździu w ogóle, kto by takiego czegoś słuchał, w ogóle jakieś, opowiada mi jakiś coach, jakiś coach z piedestała. Słuchajcie, nie. Cześć, ja jestem Ola Lert z najlepszych kursów angielskiego, mama trójki dzieci, kobieta, która w życiu przeżyła swoje, znalazła pewne rozwiązania, ma pewne przemyślenia i nimi chcę się z wami dzielić, bo wiem, od was wiem, że to jest dla was ważne. No ale w końcu niechże zacznie mówić, niechże już na temat. O czym to dzisiaj będzie? Słuchajcie, wczoraj poprowadziłam dla was wieczorkiem szkolenie. Takie szkolenie zawsze jest, bezpłatne szkolenie, gdzie zdradzam Wam dosłownie wszystkie moje sekrety, jeżeli chodzi o uczenie się języka angielskiego. Co zrobić, żeby ten angielski do głowy wchodził, jak zacząć mówić po angielsku nawet w ciągu pierwszego tygodnia, jak w ciągu 5 minut zbudować 50 zdań w języku angielskim, jak w minutę możesz nauczyć się 5 angielskich słów, których co więcej nie dość, że zapamiętasz po pierwszym zobaczeniu, to jeszcze do końca życia nie zapomnisz. Zdradzam Wam takie różne triki, nic dla siebie nie zachowuję, wszystko Wam mówię. I robimy to dla Was bezpłatnie, a te osoby, które chcą dalej w to pójść, mogą zapisać się do klubu All Inclusive i w ten sposób się z nami uczyć. Nie to, słuchajcie, jest dla mnie takim największym, wiecie, przeżyciem, że takie szkolenie się odbyło, pomimo tego, że ja te szkolenia uwielbiam, dlatego, że to jest moja okazja do tego, żeby pokazać wielu ludziom, którzy próbowali już naprawdę wszystkiego, że mogą, potrafią nauczyć się języka angielskiego, mogą zacząć mówić po angielsku bez względu na wiek, jakieś tam bariery językowe czy doświadczenia życiowe nawet. I to jest taka moja okazja, żeby naprawić to, co ktoś kiedyś zepsuł, nie? Bo często mamy różne doświadczenia uczenia się języka angielskiego, ktoś nam kiedyś popsuł po prostu, no nie? Ktoś nas kiedyś dosłownie pokrzywdził. Wmówił nam jakieś różne rzeczy i myśmy w to uwierzyli, no nie? Że trzeba kuć gramatykę, że trzeba ryć słówka, że 16 czasów, jak obczaisz, no to już jesteś w ogóle mistrzem wszechświata i będziesz już mówić po angielsku jak native. To jest oczywiście nieprawda. No albo jakieś hasła typu ty się nigdy nie nauczysz, bo ty, no to jest, o, ty jesteś umysł ścisły, a nie tam humanista, na przykład jakieś takie bzdety z toalety. To, co najbardziej zawsze mnie uderza podczas tych szkoleń, to jest to, jak bardzo jesteśmy do siebie podobni, jak bardzo jesteśmy wyalienowani, jak bardzo jesteśmy, słuchajcie, samotni z tymi naszymi różnymi wstydami, jakimiś takimi potworkami, które nas tam podgryzają, a które chowamy przed całym światem, ale jak bardzo wszyscy jesteśmy w tym podobni. Dam wam przykład. Otóż pytanie, które zawsze zadaję na takich szkoleniach, to jest, jak wiele lat mieszkasz już w Wielkiej Brytanii? Zadaję takie pytanie, pomimo tego, że większość tutaj naszych oglądających i followersów, subskrybentów, albo po prostu no ludzi, zwykłych ludzi, takich jak ja i ty, większość osób, które ogląda moje lekcje, ogląda z Polski. 80% na YouTubie. Ale Większość osób, które się u nas uczą, to są jednak z Wielkiej Brytanii. Wiecie dlaczego? To taka mała, mała dygresja. Dlatego, że osoby, które mieszkają w Polsce i chcą się nauczyć języka angielskiego, one nie mają takiej motywacji, żeby tego języka się nauczyć, jak osoby, które mieszkają w Wielkiej Brytanii. Dlaczego? Bo brakuje im, słuchajcie, ognia pod dupą. Moja mama zawsze mówiła, taka ładna dziewczynka, tak brzydko mówi. No tak, bo taka prawda. Osoby, które mieszkają w Polsce, one się tamtego angielskiego chcą uczyć, bo chcą być może zdobyć lepszą pracę, być może chcą się dogadać ze swoimi wnukami, które mieszkają za granicą, być może chcą podróżować po świecie i dzięki temu jakoś bardziej się spełniać. Te osoby rzadziej się zapisują na kursy z tego względu, że to byłoby miło, gdyby te osoby mogły te warunki, te swoje marzenia spełnić, ale jak nie spełnią, to im się świat nie zawali. Więc oni wolą iść, nie wszyscy, ale są takie osoby, które wolą pójść i wydać na przykład, wiecie co, 500 zł na zakupy w centrum handlowym i dokupić sobie kolejne szmatki, które poleżą w szafie i potem trzeba będzie je wywalić, bo szafa pęknie albo szafę dokupić, niż żeby zainwestować w siebie, bo oczywiście ta opcja kupienia tam szmatek jest, wiecie co, łatwiejsza. A osoby, które mieszkają w Wielkiej Brytanii, bardzo często jest tak, że te osoby, one są już w skrajności. Te osoby już po prostu już nie mogą dłużej wytrzymać. One to są ludzie, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, uwaga, od 2 lat, od 5 lat, 10, 15, czasami nawet i 20 i nadal nie są w stanie komunikować się w języku angielskim, a im dłużej jest im z tego powodu wstyd. I im dłużej w tej Wielkiej Brytanii, czy tam jakimkolwiek innym kraju, gdzieś za granicą, im dłużej mieszkają za granicą, tym większy wstyd, słuchajcie, związany z tym, że oni naprawdę już powinni komunikować się po angielsku, a nadal nie są w stanie. I to nie jest tak, że to są jakieś lenie, tylko po prostu są ludzie, którzy są zapracowani, często pracują, wiecie, bardzo długie godziny w ciągu dnia, potem wracają do domu i kiedy oni mają tego angielskiego się uczyć, a pomimo tego oni próbują i im nie wychodzi i potem sobie jeszcze wmawiają, że to jest ich wina, że tak jest, pomimo tego, że oczywiście wina nie jest ich, tylko nieodpowiedniej metody na przykład, nie? No i to jest właśnie na tych szkoleniach piękne, że kiedy zadaję wam pytanie o to, jak długo mieszkasz już w Wielkiej Brytanii, to dopiero na czacie wychodzi, że to nie jest tak, że tam jest jedna, słuchajcie, Baśka, Kaśka albo Grażyna, która mieszka w Wielkiej Brytanii już od dłuższego czasu i nadal nie mówi po angielsku i jest jej z tego powodu strasznie, strasznie wstyd.
Takich, słuchajcie, osób jest więcej, bo jest jeszcze i słuchajcie, i Arek, i Marek, i jakiś, słuchajcie, do tego inny Tomek i inne osoby. Więc dlaczego wam o tym mówię? Dlaczego poświęcam moją poranną motywację właśnie na to, żeby wam to uzmysłowić? Słuchaj, bez względu na to, jakie ty masz doświadczenia życiowe, jest gdzieś druga osoba, trzecia, czwarta lub tysięczna, która czuje się podobnie do ciebie, która ma podobne przemyślenia i tak samo jak ty wątpi. No nie? Jeżeli ty czujesz, że chciałabyś, nie? Zacząć się uczyć języka angielskiego i być może mogłabyś to, czy mógłbyś to zrobić z nami, ale myślisz sobie, no nie, na pewno mnie oszukają, bo to szkoła internetowa to na pewno mnie oszukają, nie? Jeżeli ty tak czujesz, to na pewno, słuchaj, jest inna osoba, która czuje tak samo i tak samo się obawia. Co więcej, ja ci powiem, że na pewno wśród osób, które już się z nami uczą, są osoby, które dokładnie tego się obawiały. Jeżeli ty sobie gdzieś tam wmawiasz, że wszyscy inni mówią już świetnie po angielsku, a tylko ty i twój angielski jest taki straszny i tak beznadziejny, że ty sobie po prostu nie poradzisz, nie? To wiedz, że są takie osoby, które myślą sobie tak samo, co więcej wśród osób, które już się z nami uczą i odnoszą wspaniałe sukcesy w nauce, też tak sobie myślało, kiedy mieli taką rozterkę, dołączyć do tego klubu czy nie. Jeżeli ty sobie myślisz, że być może innym osobom się uda, ale tobie na pewno nie, to wiedz o tym, że inne osoby też sobie tak kiedyś myślały, no i im się udało. Mówię wam o tym wszystkim, żebyście nie byli samotni w tych swoich rozterkach i obawach. Wiedz o tym, że inni mieli tak samo i mają tak samo. Inni też się tak czują. Jest masa innych osób, które uczyły się języka angielskiego bez żadnego skutku. Daj znać w komentarzu, miałeś kiedyś tak, że uczyłeś się języka angielskiego i guzik ci z tego przyszło? Czy miałeś kiedyś tak, że zwątpiłeś albo zwątpiłaś to wszystko i stwierdziłaś, że nigdy się nie nauczysz? Czy miałeś kiedyś tak, że po prostu czułeś się jak po prostu najgłupsza osoba w całym pokoju, bo wszyscy inni, w cudzysłowie, tak pięknie mówią po angielsku, znaczy to mi się tak wydaje, a tylko ty nie potrafisz? Słuchajcie, jeżeli chcesz dołączyć do klubu All Inclusive, to dołączysz. Do tego cię bardzo serdecznie zachęcam i zapraszam. Ale dla tych wszystkich osób, które nie dołączą z jakiegokolwiek powodu, mówcie o tym. Mówcie o tym, dzielcie się tym, tymi waszymi obawami, tymi waszymi jakimiś tam potworkami, wyjmujcie je z szafy, bo strach uwielbia niedopowiedzenia. Strach uwielbia ciszę. Strach uwielbia właśnie, żeby go schować gdzieś tam w środku i żeby on sobie tam mógł po prostu szaleć i sobie na tobie żerować. W momencie, kiedy ty zaczniesz mówić o tych rzeczach, których się obawiasz, to ten strach już się nie ma czego uczepić. On się staje, nagle przyświecasz w te swoje ciemności latarką i okazuje się, że ten strach to jednak jakiś taki w ogóle straszek. Jakiś taki mały, jakiś taki niestraszny w sumie właściwie. Jak możecie o tym mówić? Słuchajcie, nie wiem, czy macie takie otoczenie, w którym możecie się takimi rzeczami dzielić, ale jeżeli chcesz i masz jakieś obawy, chciałbyś albo chciałabyś nauczyć się języka angielskiego i po prostu no, boisz się po ludzku, obawiasz się, no nie jesteś przekonana, to dajże ty nam znać. Napisz do nas maila. Możesz do nas napisać na pomoc@kursangielskiego.co.uk. pomoc@kursangielskiego.co.uk. Po prostu weź, daj nam znać i się podziel. I jeżeli będziemy mogli Ci pomóc, to Ci pomożemy. Jeżeli nie, no to chociaż wysłuchamy. A Ty już wiesz, że wysłuchanie to naprawdę jest wartościowe i przepotężne. I z tym Cię zostawię, mój miśku najkochańszy. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić. Przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, no właśnie, na ile masz otwartość, odwagę do tego, żeby dzielić się tym, co jest dla Ciebie trudne i czego się obawiasz być może. No bo właśnie dzięki temu, że Ty się podzielisz, być może okaże się, że to wcale nie jest aż takie straszne i że nie jesteś przede wszystkim w tym sam i nie jesteś w tym sama. Wiecie, w kupie naprawdę jest raźniej. Moje miśki, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.